Przed nami już 13. niedziela zwykła w roku A. Zapraszam do wspólnego wsłuchania się w słowa dzisiejszych czytań, psalmu i Ewangelii, do tego, by znaleźć trochę czasu na to, by wczytać się, wsłuchać, otworzyć Pismo Święte, po to, by przyjść do Kościoła już przygotowanym do słuchania Słowa Bożego i przeżyć rzeczywiście głęboko i odważnie najbliższą niedzielę. Dziękuję za subskrypcję kanału Jaskinia Słowa, dziękuję za wszelkie słowa wsparcia, za komentarze, które umieszczacie czy pod filmem, czy też wysyłając maile do mnie. Dziękuję też za wpłaty na zrzutka.pl, link jest pod każdym filmem. Zachęcam też do przeglądania dwóch cykli wakacyjnych. Jeden znajduje się na playliście Biblia na wakacje. To spotkania w drodze, spotkania z Jezusem, który w różny sposób wędruje, ale też i z opowieściami Starego Testamentu mówiącymi o podróżowaniu, o drodze. Czasem nie tak dosłownie drodze, ale na przykład drodze do pojednania. Więc to jest ten cykl, link umieszczam w opisie tego filmu. Drugi cykl to opowieści o biblijnych miastach, o miejscach związanych z Ewangelią, taka wirtualna trochę podróż po Ziemi Świętej. Te dwa cykle wakacyjne już są dostępne, a niebawem ruszy też nowy cykl, pierwszy odcinek już w najbliższą środę, cykl wakacyjny o Świętym Pawle. A tymczasem pierwsze czytanie z Księgi Królewskiej, to druga Księga Królewska, rozdział 4, wersety od 8 do 16. Mamy pierwszą i drugą Księgę Królewską w Biblii, w Starym Testamencie, w księgach historycznych i to jest kontynuacja pewnego cyklu. Wcześniej mamy księgi Samuela, pierwszą i drugą księgę Samuela, które mówią o Dawidzie, o tym, jak Dawid dochodzi do rządów i jak Dawid zaczyna rządzić. Natomiast pierwsza królewska rozpoczyna się od początku rządów Salomona. Tam jeszcze jest chwila o samej starości, o śmierci Dawida, a potem o Salomonie i o tym, jak dzieli się Izrael na Królestwo Północnego Izraela ze stolicą w Samarii i Królestwo Południowe ze stolicą w Jerozolimie. I o tym są te dwie księgi królewskie, o dziejach Eliasza, pierwsza księga, i druga księga, która mówi o Elizeuszu, o następcy, o tym, który przejmuje tą pozycję proroka po Eliaszu. Tak jak Eliasz dokonywał wielkich cudów i znaków, jak objawił prawdziwość kultu Boga wobec kultu pogańskich bożków, czy jak zapewnił żywność wdowie w Sarepcie Sydońskiej w czasie suszy, tak tutaj ten czwarty rozdział to opowieść o Elizeuszu, który przychodzi czy powraca wiele razy do domu pewnej niezwykłej rodziny, do kobiety bogatej, która ma swojego męża, która zawsze zaprasza Elizeusza, by u niej się zatrzymał. Rozumie, że on jest kimś wielkim, że on jest kimś ważnym. Rozumie, że czyniąc jakieś dobro wobec niego, czyni dobro wobec samego Boga, którego Elizeusz reprezentuje. Szunem to jest miejscowość w Galilei, niedaleko góry Tabor, więc na terytorium Izraela ona jest szunemitką, pochodzi z Szunem. No i cóż, po prostu okazuje serce. Razem ze swoim mężem mówi: oto jestem przekonana, że jest świętym Bożym mężem Elizeusz. Przygotujmy mały pokój, postawmy tam łóżko, stół, krzesło, lampę. Kiedy będzie blisko, to będzie mógł u nas się zatrzymać. Po prostu okazuje życzliwość ze względu na Pana Boga, bo jest mężem Bożym, bo jest człowiekiem Bożym. I gdy Elizeusz korzysta z tej gościny, zastanawia się na modlitwie, co może zrobić, co może zrobić. Mówi do swojego sługi, do Gehaziego. Zresztą o Gechazim nagrałem odcinek, też zostawiam link pod tym opisem, w opisie tego filmu. Ciekawy film o nagranie, krótki wykład o tym, kim był Gehazi jako służący Elizeusza. Elizeusz zastanawia się, co zrobić dla tej kobiety. Ona nie ma syna, mąż jej jest stary. A Elizeusz, słysząc te słowa, woła tę kobietę i mówi: o tej porze za rok będziesz miała syna. Czyli jest nagroda dla tych, którzy oddają siebie Bogu, czy oddają coś od siebie Bogu. Co więcej, tego nie ma w dzisiejszym tekście, ale gdybyśmy poczytali później tą historię, to wiemy, że ta kobieta zostanie rzeczywiście matką, ale jej syn zapadnie na jakąś niezwykłą chorobę, bardzo taką intensywną, gwałtowną i umrze. A Elizeusz wtedy powróci tego syna do życia. A więc ten tekst pokazuje, jak blisko jest Pan Bóg człowieka, jak pośród różnych zawiłości warto Jemu zaufać, zawierzyć Bogu do końca. O tym też powie psalm, psalm 89, psalm, który jest modlitwą pośród klęsk, przeciwności, pośród doświadczenia trudnego społecznie, politycznie, gospodarczo w Izraelu. Psalm, który powstaje mniej więcej w VII-VI wieku przed Chrystusem. Będę śpiewał o łaskach Pana.
Bo Jego wierność jest na wieki. Bo powiedział, że jest wierny na wieki i ja wierzę, że tak jest. I staram się chodzić w obecności Pana, bo On jest blaskiem, On jest potęgą, bo On jest świętym królem Izraela. On jest tym, który nad nami włada, który nad nami czuwa. To piękny psalm ufności, psalm głębokiego zaufania w to, że Pan Bóg nie zostawi człowieka, ponieważ jest wierny. Ta wierność Boga, wierność Słowu Boga. Raz powiedział i tak rzeczywiście będzie. Drugie czytanie to list do Rzymian, 6 rozdział, wersety od 3 do 4 i 8 do 11. Jak cały list, który pojawia się już od kilku tygodni w tym drugim czytaniu, list jest takim traktatem teologicznym, w którym Paweł mówi o wierze, o tym, w jaki sposób, co to znaczy tak konkretnie wierzyć w Chrystusa i iść za Chrystusem. I tutaj tekst, który jest też dobrze znany, jakoś wraca często. Paweł mówi o nowym życiu w Chrystusie. Paweł mówił o śmierci Chrystusa, o tym, czym jest krzyż Chrystusa, o tym, że w Adamie wszyscy zgrzeszyli, a w Chrystusie wszyscy jesteśmy wolni. Ta śmierć Jezusa prowadzi do naszego życia. Wszyscy przez chrzest zostaliśmy zanurzeni w śmierci Chrystusa i możemy postępować w nowym życiu, bo Chrystus powstał z martwych i my też z martwych wstajemy. Dzięki temu, co się dzieje w sakramencie chrztu, dzięki naszej spowiedzi, naszej modlitwie, naszemu byciu blisko Chrystusa, my razem z Nim z martwych wstajemy, powracamy do nowego życia. Jeśli umarliśmy z Chrystusem, z Nim również żyć będziemy, bo śmierć nie ma władzy nad Nim. On jest ponad śmiercią. Umarliście dla grzechu, a żyjecie dla Chrystusa. Umarliście dla grzechu, więc z martwych wstaliście już przez waszą wiarę w Chrystusa. Jesteście świadkami zmartwychwstania. Żyjecie w tym blasku Bożej obecności, ale też otoczeni Bożą opieką. To bardzo ważny tekst, który ma nam przypomnieć i uświadomić sobie, że przez śmierć prowadzimy do życia. Że ta droga z Chrystusem prowadzi nas przez śmierć. Mamy pozwolić, by umarł w nas grzech, umarła nasza tęsknota, słabość, cierpienie, to wszystko, co jest ciemne w nas, abyśmy mogli żyć dla Chrystusa. Warto zastanowić się nad tym, w jaki sposób my przeżywamy dzisiaj wiarę w to, że żyjemy w blasku zmartwychwstania, że nad tym wszystkim, co nas doświadcza, spotyka, jest Jego chwała, jest Jego moc, jest blask, światło Jego zmartwychwstania. I wreszcie Ewangelia, fragment Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 10, wersety od 37 do 42. To jest króciutki tekst. Tekst, w którym Jezus Mówi o warunkach prawdziwego pójścia za Nim. O tym, żeby dać siebie, żeby otrzymać, trzeba też stracić, trzeba wyrzec się tego, co posiadamy, tego, co planujemy, tego, co jest może jakąś naszą wizją życia, naszym celem, tym, co my sobie myślimy o naszym życiu, naszej pracy, rodzinie i tak dalej, a na pierwszym miejscu postawić Boga. Ten dzisiejszy tekst jest, Ewangelia jest no właśnie takim zaproszeniem, by na pierwszym miejscu postawić relację z Bogiem. Chcemy iść za Jezusem, próbujemy iść za Nim. I nasze życie wiary polega na tym, żeby wędrować Jego śladami. To, co mówi apostołom, pójdź za mną, to znaczy, no idź po moich śladach. A my słyszymy dzisiaj, że jeśli kochasz ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jesteś mnie godzien, nie jesteś godzien być moim uczniem. Jeżeli kochasz swojego syna, córkę bardziej niż mnie, nie jesteś mnie godzien. Jeśli próbujesz iść za mną, ale nie bierzesz swojego krzyża, nie jesteś mnie godzien. Jeśli próbujesz odnajdywać swoje życie, iść za tym, co ty chcesz, to stracisz to życie. Ale jeśli jesteś odważny i próbujesz tracić życie, słuchając mojego słowa, będąc mi wiernym, to odnajdziesz prawdziwe życie. Jezus mówi o tym, że być możemy godnymi nazwania Jego uczniami. Wtedy, gdy nie kochamy ojca, matki, czy syna, czy córki bardziej niż Chrystusa. Te relacje rodzinne bardzo były ważne w kulturze hebrajskiej, w kulturze Starego Testamentu. Więc te słowa są bardzo wyjątkowe, bardzo, powiedzmy nawet wymagające, bo wierność Chrystusowi ma być ponad naszą rodziną. Ten, który stawia lojalność wobec Chrystusa ponad lojalność wobec rodziny. Nie? Mam być najpierw świadkiem Chrystusa. Oczywiście to nie znaczy, że mam lekceważyć rodzinę, tylko mam patrzeć na rodzinę wpatrzony w Chrystusa. Bo jeśli będę robił odwrotnie i będę wpatrywał się w Chrystusa, ale wpatrując się wcześniej w rodzinę, to znaczy, że na pierwszym miejscu stawiam rodzinę. A potem Jezus mówi o krzyżu. Brać swój krzyż. Wtedy po raz pierwszy w Ewangelii Mateusza pojawia się wzmianka o krzyżu i to nie w kontekście Jezusa, który nie mówi ja będę cierpiał na krzyżu, ale mówi w kontekście uczniów. Czyli masz być uczniem, który bierze swój krzyż. Ma brać swoje zmaganie, swoje doświadczenie. To jest krzyż, to znaczy upokarzająca, bolesna śmierć.
Mam wejść na drogę takiego bycia z Jezusem, abym był godny. Więc jeśli nie mam odwagi każdego dnia umierać dla siebie, to nie mogę być świadkiem Chrystusa. Jeśli będę wybierał swoją wygodę i swoje życie, to nie będę nigdy świadkiem Chrystusa zmartwychwstałego. To jest niezwykłe nawiązanie do tych słów świętego Pawła o tym, że umarliście dla grzechu i codziennie umieracie dla świata, aby żyć dla Chrystusa, aby żyć w wolności, którą daje nam Chrystus. Oczywiście my to branie krzyża najczęściej odwołujemy do takich codziennych, mniejszych czy większych, no ale trudności życiowych. Nie wiem, ktoś mnie upokorzył, stoję w korku, przeziębiłem się, z kimś się nie za bardzo dogaduję, a muszę z nim żyć w jednym domu i tak dalej. No takie małe nasze krzyże, ale kiedy patrzymy na to w kontekście tego, co się działo w pierwszym wieku, gdy te słowa Jezus wypowiada, to musimy zajrzeć głębiej. Ukrzyżowanie to było poniżające, okrutne wykonanie wyroku śmierci na najgorszych przestępców, zbrodniarzy, jakichś buntowników. Śmierć poprzez ogromny ból, poprzez zadawanie fizycznego cierpienia, ale także i to było upokorzenie. Po to, aby w przyszłości ktoś się nie decydował na taki sam czyn, na takie samo przestępstwo. Żeby zobaczyć, jaka jest kara za przestępstwo. Więc to było upokorzenie przestępcy. I to zaczynało się już wtedy, gdy on brał na ramiona krzyż, gdy szedł przez ulice miasta, wyszydzany przez ludzi. To znaczyło brać krzyż. Krzyż brał tylko przestępca, tylko ktoś rzeczywiście okrutny, ktoś zły, ktoś, kogo nie wolno naśladować. Więc gdy Jezus mówi, że prawdziwy uczeń ma brać na siebie swój krzyż, to nie tylko chodzi o jakieś drobne niewygody, które nas mogą w życiu spotkać, ale mamy być gotowi oddać wszystko, nawet swoje życie, aby iść za Jezusem. I może w tym kontekście warto zapytać siebie, co dla mnie znaczy brać krzyż? Na ile potrafię rezygnować z siebie? Może inaczej, z czego zrezygnowałem? Czy z czego potrafię rezygnować, aby iść za Chrystusem, aby stawać się Jego świadkiem, aby stawać się Jego uczniem? Czy to nie jest tak, że idę za Jezusem, jeśli jest wygodnie i jeśli te drogi Jego i moja są zbieżne? A co wtedy, jeśli Jego droga, czy Jego słowa Ewangelii, Jego wskazania do mojego życia nie pasują do mojego obrazu życia?
Czy wtedy rzeczywiście potrafię iść dalej za Nim, czy zaczynam szukać różnych skrótów, zawracać, zatrzymywać się, a może w ogóle zniechęcać? Warto o tym pomyśleć tej niedzieli. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Szczęść Boże.